Czy ludziom cierpiącym na otyłość możemy jakoś pomóc? Czy bariatria jest jedną z metod, która może poprawić ich życie?
No, zawsze musimy pamiętać, i to każdy medyk o tym e, musi wiedzieć, że najważniejsza jest profilaktyka. No ale profilaktyką niestety w otyłości w, w krajach takich rozwiniętych, do których już także my należymy, jest, jest trudno i niestety w naszym kraju jest ten problem znamienny. Alternatywą jest chirurgia bariatryczna. Niestety nie ma e, jako tako metody zachowawczej, metody e, leczącej otyłość, której efekty terapeutyczne były dobre. Nie ma genialnej tabletki na otyłość. Nikt jeszcze jej nie wymyślił. Leczenie zachowawcze, czyli leczenie dietetyczne i ruchem jest bardzo ważne,
Ale czasami może być to za mało.
ale niestety efekt długoterminowy, długotrwały efekt terapeutyczny jest, występuje tylko około piętnastu procent chorych. Efekty terapeutyczne u osób po zabiegach bariatrycznych są u około siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu pięciu procent. Stąd potęga tej, tej chirurgii. Chirurgia bariatryczna e, oczywiście wywodzi się ze Stanów Zjednoczonych, gdzie sami wiemy, że jednak z tym problemem e, borykają się już od wielu, wielu lat, ale te efekty terapeutyczne są e, stałe i bardzo dobre.
I co taki zabieg daje pacjentowi już po?
Efekt terapeutyczny jest bardzo dobry. Wiadomo, że to jest zależne od pacjenta, ale mniej więcej jest to około osiem do dziesięciu procent na każde sześć tygodni masy wyjściowej. Czyli tak naprawdę przez pół roku ten pacjent traci o kilkadziesiąt kilogramów i więcej. Wszystko zależy od wyjściowej masy ciała.
Ale to jest tak, panie doktorze, że on nie odczuwa już takiego głodu jak wcześniej?
Początkowo tak. To, co powiedziałem o tym, o tej, o grelinie, to jest właśnie ten element, że nie odczuwają głodu. Czasami to się wiąże nawet, że nie odczuwają pragnienia i stąd zwracamy im uwagę na to, że oni muszą pamiętać o tym, żeby pić. To nie jest tak, że oni chudną, chudną, aż kiedyś znikną.
Do pewnego momentu.
Oni chudną do pewnego momentu, to się stopniowo stabilizuje. Oczywiście ten efekt terapeutyczny można e, zwiększyć, polepszyć, ale tu jest to, co pacjentowi się tłumaczy przed zabiegiem operacyjnym o tym, że pacjent musi wprowadzić elementy zdrowego życia. Ten, ten sleeve, ten resekcja rękawowa żołądka, on to zrobi za niego, zna, dużo zrobi za niego, ale nie załatwi za niego tej choroby, ponieważ choroba otyłość nie jest tylko w brzuchu, to nie są tylko hormony, to jest także pewien stan ducha, to są także elementy psychologiczne i psychiatryczne.
Czy my możemy zaryzykować takim stwierdzeniem, że nieleczona otyłość może doprowadzić nawet do śmierci?
Jak najbardziej tak. Otyłość zabija. To jest tylko kwestia czasu.
Powoli zabija.
Powoli zabija pacjentów. Musimy pamiętać o tym, że te wszystkie choroby, które występują, które mają związek, bezwzględny związek z otyłością, nadciśnienie, cukrzyca, choroba wieńcowa, one zabijają, a prawdopodobieństwo wystąpienia u nich, u tych chorób u pacjentów jest o wiele większe. To jest kwestia czasu, ponieważ jeżeli oni mają jeszcze te dwadzieścia trzydzieści lat, jakieś te mechanizmy kompensacyjne są, ale niestety one w końcu nie dają rady. I niestety wtedy ten pacjent się rozsypuje jak domek z kart, bo tak, tak jest z pacjentami otyłymi. To jest taki domek kart, który do, do pewnego momentu jeszcze jakoś funkcjonuje, ale jak już się rozsypuje, to rozsypuje się zupełnie.